Hej, wiara w siebie w uwodzeniu. To oczywiście należy, <laughs> wiara w siebie również jest najważniejszą rzeczą, jedną z najważniejszych rzeczy w życiu. Dlaczego wiara w uwodzeniu jest tak ważna? Widziałem bardzo wiele różnych sytuacji tego typu, że kobieta mówiła facetowi nie. Po prostu mówiła nie. Kiedyś pamiętam, jak mieliśmy po 20 parę lat, tamten <laughs> mój dawny kolega chciał popełnić samobójstwo przez kobietę, bo ona mu powiedziała nie. Drugi raz nie, trzeci raz. Ja mówię, czy ty jesteś, mówię, nienormalny, mówię. Przeciętna wizualnie kobieta. No nic specjalnego, ale on gdzieś tam zobaczył w niej jakieś aspekty wyjątkowe, kosmonautyczne, więc to nie można mu wybijać tego z głowy. No ale ona mu mówiła wielokrotnie nie. I jednak największym paradoksem tego wszystkiego to było to, że mówiła mu nie, nie, nie. Trwało to chyba kilka lat, aż w końcu powiedziała mu tak. Doszło do tego, że razem gdzieś tam się pospotykali. Dziecko wyszło na świat, pełne miłości. I nagle ta miłość się zakończyła po jednym roku chyba, czy po dwóch. I pan, który mówił cały czas, że kocha ją, kocha, kocha i tak chciał <laughs> nawet samobójstwo przez nią popełnić, nagle podziękował tej pani za współpracę. Nie wiem, o co tam chodziło, ale chodzi o fakt. Jakie są czasami paradoksy życia. Dlaczego wiara jest tak ważna w uwodzeniu również? Wielokrotnie mój kolega podchodził również do jednej kobiety tyle razy na ulicy, 5, 10 razy. Ona mówiła mu nie. Oczywiście po jakimś czasie powiedziała mu tak. Spędzili ze sobą cudowne, piękne chwile i też największy paradoks tego, że mówił, podchodził 5-10 razy i też oczywiście jej podziękował. Nie wiem dlaczego, nie wiem jak. Chodzi o fakt, jaki zauważyłem w życiu. Więc nigdy, ale to przenigdy nie zastanawiajcie się nad tym, że kobieta wam mówi nie. W ogóle tak jakbyście tego nie słyszeli. Ona mówi wam nie dzisiaj, ona mówi wam nie teraz, ona mówi <laughs> nie na dzień dzisiejszy, na minutę, ale za minutę ona już ma inne nastawienie. Jej się zmieni okres, jej się zmienią hormony, nagle ją facet za 2 minuty zostawi, być może coś nieprawdopodobnego jej się w życiu, nagle połamie się noga, już jest o wiele bardziej osłabiona. Więc tysiące rzeczy może nastąpić, które spowodują to, że w ciągu 5 minut, albo czasami jednego dnia, albo czasami miesiąca, czasami roku, ta kobieta, która wam mówi nie, Za rok czasu przyjmuje was z otwartymi <laughs> rękoma. Ja już nawet nie wspominam o najpiękniejszych kobietach danego miasta, bo są czasami zjawiskowe, takie, że patrzysz, chociaż zjawisko bardzo <laughs> często pozostaje zjawiskiem, będzie miała 40 lat, też będzie zjawiskiem, ale mówimy czasami o bardzo atrakcyjnych kobietach, które w wieku dwudziestu kilku lat po prostu nie można było tam się dostać. Tam były kolejki mężczyzn. Ona robiła z nimi co chciała, jak chciała, dzwonili, po prostu napraszali się jak mogli. Tak wyglądała. Ale ta sama dama po 10 latach, czyli już mając 30 kilka lat, już tych telefonów coś nie ma, już tych asów danego miasta też nie ma. I w tym momencie czasami jak się pojawicie, ona ma na was otwarte rączki i jest szczęśliwa i zadowolona, że w ogóle się pojawiliście. Takie sytuacje również widziałem. Dlatego taki dzisiejszy materiał, szybki, króciuteńki, wiara, wiara, wiara. Nigdy, przenigdy nie przejmujcie się tym, że kobieta do was powie nie, nie mam czasu, nie mam ochoty, nie podobasz mi się. To są wszystko stek bzdur <laughs> na dzień dzisiejszy. Już nie będę wspominał o facetach, którzy mają zaniżone horyzonty i mówią na co drugą kobietę gwiazda, bo to już ten temat to jest bardzo, <laughs> bardzo ciężkim tematem. Bo wielu miałem mężczyzn, którzy w moim otoczeniu mówili na kobietę gwiazda, gdy ja widziałem tą osobę, spojrzałem na nią, mówię, ale gdzie? Pozdrawiam was serdecznie jeszcze raz z pięknego Szczecina. Życzę wam wiary, wiary, wiary. Nigdy, przenigdy nie słuchajcie tego, co do was kobieta mówi. Nie, nie mam czasu, nie mam ochoty, nie mam czegokolwiek. Ona mówi to na dzień dzisiejszy, na tą minutę. W następnej minucie może być już coś innego. Hej.